Siema kochani, witam was wszystkim w tym odcinku z Twierdz, które w tym odcinku się rozegrała batalia pomiędzy G E P L, czyli nami, a Fejmami na mapie Klasztor. Setupy, jakie widać, takie widać. W większości czołgi premium, każdy zarabiał, to była dość późna, późna godzina po C W, więc każdy pewnie wypłukany z kasy. Szczególnie jeżeli chodzi o nas, bo Fejmy to jakoś tak bardzo się nie, nie myślę. Na wstępie, co było e, naszym planem tej bitwy? Znaczy tutaj akurat ja rozstawiałem, więc jakichś cudów się nie spodziewałem. Podchodziliśmy do tej bitwy normalnie, jak do każdego przeciwnika. G F miał podjechać pod klasztorek, zobaczyć, czy ich lighty nie wjeżdżają i co się dzieje. Tak, e, ostrożnie, z lekką nutką agresywności, żebyśmy tutaj nic nie mieli i tutaj zobaczyli. Skorpion tutaj miał się ustawić i go osłaniać. Nie pamiętam, czy mówiłem F C M-owi, żeby też tutaj podjechał za G F-em, czy nie, czy żeby jechał z nami, czy może też się ustawił ze Skorpionem, nieważne. A ciężkimi mieliśmy pojechać tu i tu. No i taki był na razie plan na wstępie. Tutaj nie zwracajcie uwagi na czat. Michu to tam, nie wiem ile ma, dziewięć lat czy coś, więc się o wszystko obraża, wszystko się czepia, jest wszystko wiedzące, wiecie jak to jest z dziećmi. No i jedziemy. Zaraz zobaczycie dla mnie coś trochę dziwnego osobiście, co da nam od razu na wstępie przewagę, bo będziemy mieli jeden czołg więcej na samym starcie. Co dokładnie się wydarzy, nie powiem, żeby nie walić takimi potężnymi spoilerami. I wezmę jeszcze sobie, ustawię, zablokuję kamerę na sobie, żeby dokładnie było widać. I o właśnie, i patrzcie, w tym momencie pojawia się tu Skorpion. I co od razu było powiedziane? Odwrócić się, stop, zatrzymać, nie idziemy dalej, zniszczyć go. Wyjechał, ma zejść. I właśnie to w tym momencie będzie się działo. A tutaj nie wiem, jak, y, tego Skorpiona nie trafiłem, bo byłem pewny, że go strzeliłem w niego, ale nieważne, wszedł, zostało zrealizowane to, co miało być, zostało. No i jedziemy dalej. Pojawia się I S pięć, no i Skorpion, to o czym myślałem, i tu jeszcze S T A, że będą podjeżdżać. Chociaż sądziłem, że bardziej lat-, lightami będą tam jechać. No i tutaj jedzie Kaczy za Amim, sprawdzić, co się tutaj dzieje. No i w tym momencie pojawia się u nas tu jeszcze G F i tam I S pięć z I S-em trzecim. Kaczy przyjmuje, G F bodajże klepie naszego Skorpiona i drugi, który od bazy. Chłopaki od-, robią z nimi wymianę. Tu stwierdziłem, że nie ma na co czekać. Mamy tu trzy pojazdy, tu są ich dwa ciężkie. Trzeba pojechać szybko je zniszczyć, żeby sobie jeszcze większą przewagę wypracować. Oczywiście bałem się cover tego Skorpiona i S T A, ale stwierdziłem, kto nie ryzykuje, ten nie zyskuje, tak? W szczególności, że Kaczy już był na hita, więc trzeba było uważać. Tutaj ładna wymiana z mojej strony z Warlordem, czy jak mu tam. Dostał hita na gąskę, odbija się.
Jedziemy dalej. Ami wyjeżdża, oddaje następną pestkę w tego Isa trzeciego, dzięki czemu jest na skończenie. Od Isa, nie ode mnie, bo sto dziesięć nie ma takich losowań. Tutaj poczekałem chwilę z tym Isem piątym, bo chciałem, żeby strzelił, może się odbił, no ale Ami wyjechał, dobra, przyjął dwie buły, trzeba wyjechać, skończyć tego Isa. No i został nam Is piąty, którego będzie teraz właśnie tu cofnie, Skorpion będzie coverował, no i bodajże S T A z tego co pamiętam. A tu strzeliłem <laughs> na, niby na traka no, z tym Isem piątym, ale nie wiem, jak tego traka za bardzo nie dostał i co się dalej dzieje. W tym momencie jak tu poszuwaliśmy, Is piąty już został tu sam, oni podjechali bardziej pod, nas, pod naszą bazę. Tutaj mam G F A, tutaj mam trzynaście dziewięćdziesiąt S T A, Isa piątego F C M A. Chłopaki stwierdzili, żeby się szybko odwrócić i zniszczyć tu dziewięćdziesiątkę, bo ja oczywiście e, zamiast się skupić na całej bitwie, to skupiłem się tutaj na nas trzech i mówiłem, co mamy robić, zamiast orientować się na całej bitwie. Znaczy, no jeszcze jest trzy czwórka, <laughs> oni w ogóle o niej zapomniałem. No i jedziemy dalej. Co się dalej dzieje? W tym momencie już mamy no, dość sporo przewagi, nie oszukujmy się, dwa jeden dla nas, a przewaga w hapsach na poziomie trzech tysięcy. Ginie u, Unii u nas trzy czwórka w tym momencie. I tu wjeżdżamy na tego Isa piątego. Odbija się, dostaje traka, co informuje Kaczego, że siedzi na traku, ale niestety się cofa. I w tym momencie Skorpion niszczy Kaczego. To, co mówiłem, że Skorpion się tu cofnie i tego byłem pewny, że on tu będzie go osłaniał. Co się dzieje dalej? Ich lighty, lightomedy podjeżdżają nam już tutaj. Tu G F stoi, tu F C M osłania i tu gdzieś S T A jest cały czas, które bije. I z piąty tutaj świeci na proksie, pod Skorpiona oczywiście. Dlatego tutaj się zatrzymałem, <clears throat> żeby nie dostać darmowej bułki. Dobra, z jednej strony dobra decyzja, ale z drugiej tak naprawdę bardzo zła. Dlaczego? Ja mam full hapa. Chłopaki obrywają, powinienem od razu jechać im pomóc. Nie powinienem się zatrzymywać, powinienem jechać i im pomóc. Jak mnie patrząc, na całe szczęście nadal mamy przewagę sześć cztery, co prawda G F A na dobicie, ale on tutaj sobie świetnie radzi między tymi budynkami. No i, i przewagę w hapsie na poziomie dwu, około dwóch tysięcy. Tu ich lighty wszystko zeszło, został I S piąty, F C M tutaj, który jest ogryzkiem, tak samo jak nasz G F, no i zresztą Patriot, Skorpion. A... I chyba wszystko, tak? No dobrze. I to będzie ten krytyczny w tym momencie punkt, za który chłopaków przepraszam, naprawdę. Ja dałem takie dupy. To, to jest stuprocentowa wygrana potyczka, ale mój mózg czasami nie przetwarza tak, jak powinien i, i, i niestety to wyjdzie, wyjdą katastroficzne skutki. Tutaj chciałem się skupić na tym F C M-ie, spróbować gdzieś tam między tymi budynkami go strzelić, żeby go skończyć. To byśmy już mieli wynik siedem cztery.
Tu próbowałem wychylić się Isa tego strzelić, no i zjeżdżam tu na dół. Is piąty oddaje strzał, e, nie wiem do kogo. Teraz ważne, nasz G F ginie, który świecił cały czas F C M A, no i Skorpiona. No i właśnie o tym przestrzale, co mówiłem, dobra, chłopaki go dobijają, Is piąty dostaje, jest ob-, troszeczkę obity, ja jestem na fullu i zobaczcie, co się dzieje. Ja tu stoję. Dlaczego stoję? Trzy czwórka jedzie, walczyć z Isem piątym, idzie na wymianę, dobrą, bo też oddaje, nie przyjmuje jedynie buły i ja nadal tu stoję, zamiast zjechać, bo się strasznie <laughs> bałem, że się utopię, w ogóle nie, nie, nie wiem, co tu się stało. No i teraz trzy czwórka nasza ginie, przez to, że ja tu stoję. Is piąty już jest całkowitym ogryzkiem, nasz Is trój, trójka też, Patriot jeszcze jest na teoretycznie hita dwa i dopiero teraz zjeżdża, a ja mam nadal full hapa. Tu się bałem traka. Tu się naprawdę bałem traka od Isa piątego, że, bo wtedy bym się utopił, dlatego trzymałem rękę cały czas na szóstce, żeby się w razie W naprawić. Skorpion się odbija. Ja nie wiem, czemu ludzie ogólnie marudzą tak strasznie na to sto dziesięć. Mi się nią fajnie gra. No i tu dostałem traka z podpaleniem, ładny strzał. A no to sto dziesięć, bo według mnie jest fajna, fajnie odbija, fajnie nią się gra, fajnie działa, co prawda nie bije tak dużo jak Is y, trzeci, ale ma, szybciej ładuje. No i tutaj Is piąty schodzi i zostajemy ja. siedemset hapsów, zostaje Is trzeci, dwieście pięćdziesiąt trzy hapsy, no i Krystek na Patriocie, który ma czterysta siedemdziesiąt pięć hapsów. Dekaczy pisze do Michu, żeby wchodził na testa, dostaje spota, na pewno od Skorpiona, tak jestem pewny przynajmniej, że od Skorpiona, a tu nagle się okazuje, że G F stoi tutaj na półkach, na górze, no i sypia do mnie. Ja stwierdziłem, żeby chłopaki tu zostali, spróbuję podjechać tutaj ostrożnie, zobaczyć tego Skorpiona, gdzie teraz też jestem na hita, żeby może go zdjęli, <coughs> albo żeby może ja go jakoś delikatnie spróbował zdjąć sam przy tym nie ginąc. Tak, tylko łatwo się mówi, tak jakbym tutaj, tak gdybym tam, gdybym tutaj zjechał, to już by była wygrana. Gdybym się tak nie pieścił, gdybym się tak nie bał. Tylko niestety zrobiłem, co zrobiłem. Tu chłopaki jeszcze do mnie krzyczą, nie przewalaj drzewek, nie rób tego, bo zobaczy, że jedziesz. Mówię, no stwierdziłem, no wiem, no ale <laughs> tak wyszło. Mówię, nie myślałem, to była, nie wiem, druga w nocy, coś w tym stylu, po drugiej bodajże. Więc dość, dość późno. Co się dzieje? Podjeżdżam. Chłopaki cały czas tam stoją na snajpie. G F niszczy naszego patriota, który tak naprawdę powinien stać tutaj. Tutaj i w razie W snajpić Skorpiona lub gdzieś tam, w tamte rejony. Cały czas myślałem, że Skorpion tu gdzieś może być, tak samo mi chłopaki podpowiadali, ale też się bałem jednocześnie, że może być tam schowany.
Nie wiem, czy bym go zobaczył podjeżdżając tutaj, jeżeli tam do końca wjechał i teraz bym dostał centralnie w dupę, gdzie by mnie zabił. W tej sytuacji, która się teraz wydarzyła i widzę, że nie ma tu tego Skorpiona, byłem pewny, że albo jest tutaj gdzieś, ewentualnie tu, ale bardziej tutaj lub tutaj, gdzieś przy G F-ie. No i tu podjeżdżam próbować zaświecić tego G F-a. Czy tutaj go nie ma lub czy nadal nie siedzi na hill. No i dostaję spota, czyli nadal gdzieś tam siedzi. Tego byłem pewny, dlatego obracam lufę w tamtą stronę. Choć jednocześnie bałem się, że dostanę bułę od, z bazy, od Skorpiona, ale tu myślę, że byłem na tyle zasłonięty, tak, że nie mógłby do mnie strzelić. Znowu spot, blind, no i jest G F, którego teraz próbowałem oczywiście ściągnąć, ale jak widać się nie udało. I tu Skorpion. Ściągamy Skorpion. Oczywiście skąd? Stąd. Tutaj musiał stać albo tam. To są tylko dwie pozycje, ewentualnie tu przejazd, gdzie mógł mieć na mnie przestrzał. No i w tym momencie Ami zostaje sam. Na G F-a i na Skorpiona. I wszyscy są na hita. Tak, wszyscy są na hita. Dlaczego wszyscy są na hita? Dlaczego to nie jest wygrana twierdza? Bo Balek bał się utopić, tak. Przyznaję, byłem ciepło w tej bitwie, zjebałem. Przepraszam. <laughs> Jednak Ami dalej próbuje, Ami dalej walczy. Choć chyba ktoś tam sypnął głosem, dobra, jedź, zabij się, jedziemy na następną twierdzę. Ami stwierdził, że walczy dalej. Tu Micho stwierdził, twierdzi, że niepotrzebnie zniszczył tego S T A, dlatego że wyjechał, musiał się bardziej pokazać, przez co zginął. Tak? Zamiast powiedzmy poczekać chwilę, gdzieś się schować i na lepszą sytuację. No ale dobra, to było. Skupiamy się na tym, co jest teraz. Ami cztery kile. Już w tym momencie. I ja, pff, no jak widać, ale to nieważne. <laughs> Paranoja była z mojej strony tutaj trochę. No i czeka. Spodziewa się wyjazdu, tak jak mówiliśmy, że może mieć z tej strony coś, co przyjedzie. A na przykład G F-a Skorpiona razem lub samego G F-a. Co, co zaraz będzie, to się okaże. Patrz. I w tym momencie kapuje nam bazę. I czego najbardziej się spodziewaliśmy? G F-a stojącego tutaj i Skorpiona, który jest albo na balkonie, tutaj, albo tutaj. Dlatego to było dość ryzykowne, no ale co miał Ami zrobić? No musiał, sam został, nic innego, innego wyboru nie miał, wyjeżdżać, lecz ostrożny.
Najbardziej przy tym e, pierwszym wyjeździe obawialiśmy się tego właśnie balkonu, bo jeżeli tam y, dostanie spota, no to tutaj od razu wyparuje. Tutaj nawet jeżeli by już dostał spota, to już Skorpion by go ściągnął. Z tej półki tam jeszcze nie mógłby do niego strzelać. Tylko najbardziej tego się obawialiśmy. Tylko Ami podjeżdża tutaj, pod tą stronę. I tutaj decydował się jechać tu na półkę i mu powiedzieliśmy: stary, co ty robisz, wracaj. Bo stąd, jeżeli jest G F na kapie, szybciej by go zaświecił tutaj podjeżdżając. A poza tym Skorpion, jeżeli tu jest, też by mógłby go zaświecić. Dlatego z tej strony podjeżdżanie nam się wydało bardziej racjonalne. Ale jednocześnie podjeżdża pod kapa, ale nie na wprost, tylko przytula do skały. W razie W jakby gdzieś tam po prawo był Skorpion. No i zauważa G F-a. I losowanie. dwieście osiemnaście, a jemu zostaje trzydzieści pięć H P. I w, ty, w, I w tym momencie już mieliśmy znowu, jak to się mówi, lekką nadzieję, że może jednak się uda wygrać. I z trzeci na hita, Skorpion na hita. A mi ściągnął G F A, Skorpion wie, że on ładuje. Co daje mu w tym momencie lekką, nawet nie lekko, dużą przewagę, bo wie gdzie jest, wie, że ładuje. Może na niego wjechać. I właśnie, w tym momencie wyjeżdża. I tak, Ami już tutaj mówi, że jest przeładowany. I tak myślimy, kurwa, obróci się, zniszczy tego Skorpiona, wygrana twierdza, jest spoko. Co się dzieje? Nie fart. Skorpion strzela pierwszy, Ami niestety nie nadąża obrócić wieży, co jest normalne. Is tak szybko wieży nie obraca, co też... No kurczę, no... Każdy nie mógł się spodziewać, że też, że od tyłu wyjedzie. Największy błąd tej bitwy, każdy to przyznaje, to, że ja tutaj tak długo czekałem z jazdem na Isa piątego. Nic tak naprawdę we mnie nie mogło bić, prócz chyba tego G F-a, co tutaj stał lub tutaj. Skorpion by nie wyjechał, bo by dostawał oklep stąd, stąd i stąd. Tak samo S T A, które jeszcze żyło, lub F C M, dokładnie nie pamiętam. Więc wjeżdżając tutaj... O ile żyło? Nie pamiętam dokładnie. Dobra, sami stwierdzicie, czy dobrze pamiętałem, czy nie, oglądając. Wjeżdżał tutaj, Is był obity. Jednocześnie tu jechała nasza trzy czwórka, na której jechał wirus. Jadąc razem, trzy czwórka przyjęła, trzy czwórka oddała, poszli, poszli na wymianę. Zostałaby, ja bym pojechał, skończył tego Isa. I wtedy to by była wygrana. No cóż, jak się stało, tak się stało. Miejmy nadzieję, że następnym razem pójdzie nam lepiej. To by było na tyle, kochani, w tym odcinku. Zapraszam was na kolejny z kolejnymi twierdzami. Pozdrawiam, Balek, trzymajcie się.